Dzień dobry, witam wszystkich. Pogoda nas rybaków tej wiosny nie rozpieszcza. Mimo wszystko, mam nadzieję, że wszystkim hodowcom udało się z sukcesem przeprowadzić tarło. A ci, co przegapili pogodę i tarło nie wypaliło, zakupili lub pożyczyli wylęg od kolegów. Życzę poprawy pogody i zapraszam na program z serii Stawiarstwo. Jak obiecałem w odcinku o przygotowaniu pierwszych przesadek, w tym materiale omówię odłów narybku letniego, przygotowanie i zarybienie stawów narybkowych i produkcję narybku z pominięciem obsady narybkiem letnim, czyli metoda bez letniego przeławiania. Jak wspomniałem w odcinku o narybku letnim, ryba przebywa w przesadce około 4 tygodnie. I do zadań hodowcy należy codzienna obserwacja ryb. Doświadczony hodowca natychmiast zwróci uwagę na objawy odbiegające od normy. Pomijam w tym materiale objawy związane z chorobami i pasożytami. Takim objawem przed upływem 4 tygodni jest podpływanie ryby pod dopływ wody i pływanie w zgrupowaniu wzdłuż grobli. Oznacza to, że ryba wyżerowała już pokarm i głoduje i należy ją odłowić i przenieść do drugich przesadek. Hodowca powinien nie dopuszczać do takiej sytuacji, gdyż głodująca ryba chudnie, słabnie i jest bardziej podatna na choroby i pasożyty. Jeżeli nic nie dzieje się z rybą i osiągnęła wagę od 1 do 1,5 grama, nawet przed upływem 4 tygodni, przystępujemy do odłowu. Odławiamy na wodzie wabiącej, czyli pod prąd wody, w specjalnie wykonanych do tego celu odłówkach stałych lub przenośnych. Przy tym cały czas obniżamy poziom wody w stawie. W ten sposób możemy odłowić prawie 100% narybku letniego. Możemy też nie odłowić całej ryby, zalać staw i pozostawić ją do jesieni. Odłowioną rybę przewozimy do uprzednio przygotowanych i zalanych stawów, czyli drugich przesadek. Przygotowanie drugiej przesadki jest takie same jak pierwszej. Z tą różnicą, że staw, w którym narybek będzie zimował, nie obsiewamy. Zalewanie stawu rozpoczynamy około 2 do 3 tygodni przed wpuszczeniem narybku letniego. Ma to na celu danie czasu na wytworzenie się pokarmu naturalnego odpowiedniej wielkości.
Zalewamy drugą przesadkę także przez filtry, w celu uniemożliwienia dostania się obcej ryby. Stosujemy nawożenie mineralne N, P, K na wodę. Można też w ten sposób zastosować nawóz organiczny pod postacią obornika, pomiotu i gnojowicy. W przypadku gnojowicy należy ją wpuszczać w paru miejscach. Po wpuszczeniu ryby możemy próbować zacząć karmić. Początkowo mąką zbożową, a następnie śrutą, w miarę wzrostu ryby coraz to grubszą. Ryba pozostaje w stawie do jesieni, a jeżeli staw jest dobrze i szybko osuszalny, na przykład drenowany, może też w tym stawie także zimować. Omówię teraz metodę bezletniego przeławiania. Inaczej, z pominięciem przesadkowania. Metoda ta polecana jest w gospodarstwach cierpiących na braki wody, lecz wymaga dużego doświadczenia u hodowcy. Staw przygotowuje się tak samo jak pierwszą i drugą przesadkę. Rozpoczyna się zalewanie przez filtry w dniu przystąpienia tarlaków do tarła. Początkowo zalewa się 1/3 powierzchni. Następnie wpuszcza się wylęg w ilości na hektar, takiej samej lub większej jak w drugiej przesadce. Następnie zwiększa się poziom zalewu. Celem zwiększenia ilości pokarmu naturalnego stosujemy nawożenie mineralne i organiczne. Ryba przy tej metodzie po 4 tygodniach ma 2-3-krotnie większą wagę jednostkową od ryby w pierwszej przesadce. Po upływie około 3 tygodni można próbować karmić rybę. Początkowo mąką zbożową, stopniowo, w miarę wzrostu ryby, przechodzić na coraz to grubszą śrutę. Bardzo ważne jest częste przeprowadzanie odłowów kontrolnych w celu sprawdzenia stanu zdrowotnego i określenia przyrostów. Ryba w stawie przebywa do jesieni, a jeżeli staw ma odpowiedni dopływ w zimie i jest dobrze i szybko osuszalny, możemy zimować rybę i odłowić ją na wiosnę. Jeżeli odpowiednio wykonamy przygotowanie stawu do obsady rybą, zalejemy w optymalnych terminach. Zaplanujemy odpowiednio karmienie i nawożenie, to mamy już połowę sukcesu. Reszta zależy od natury. Dziękuję za cierpliwość, jeżeli są pytania, proszę zadawać je w komentarzach. Usilnie proszę o polubienia i udostępnienia. I zapraszam na następny materiał z cyklu Stawiarstwo, w którym przedstawię metodę produkcji kroczka karpia od wylęgu, tudzież z narybku letniego.